Wiosną 2008 roku Rosa, sprzedawczyni, i Gökhan, bezrobotny mężczyzna, spotykają się. Z powodu jego przemocy, ona rozwodzi się po roku i znajduje sobie nowego chłopaka. Gökhan nie chce się z tym pogodzić. W styczniu lub lutym 2009 roku włamuje się do mieszkania rodziców swojej byłej dziewczyny w Weinstadt-Großheppach. Ma przy sobie naładowaną broń. Po 5 miesiącach aresztu tymczasowego został za to skazany na karę 2 lat pozbawienia wolności w zawieszeniu, prace społeczne i trening antyprzemocowy. Ponieważ nie zastosował się do warunków, będzie musiał później pójść do więzienia. Przedtem chce ponownie spotkać się ze swoją byłą dziewczyną i wynajmuje pokój w hotelu w Reutlinger Hof. Dlaczego Rosa zgadza się na to spotkanie, mimo że wie o jego przemocy, nie jest jasne. Prawdopodobnie chce mu dać do zrozumienia, że jej decyzja jest ostateczna. Później policja bada, czy Gökhan mógł grozić, że skrzywdzi jej rodziców. W pokoju hotelowym w Reutlingen, Gökhan dusi swoją byłą dziewczynę kablem, który ma przy sobie. Następnie oddaje się w ręce policji. Funkcjonariusze znajdują w pokoju hotelowym ciało i narzędzie zbrodni. W lutym 2011 roku Gökhan zostaje skazany przez sąd rejonowy w Tybindze na karę dla młodocianych w wymiarze do 10 lat pozbawienia wolności. Sąd uznał go za nadal niebezpiecznego, jeśli chodzi o relacje z kobietami. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.